A, spadnę zaraz.
Musiałem przeskoczyć, bo nagrywanie mam pod F9. Uwaga, teraz się najpierw wzniosę trochę wyżej. Nie dajcie się zrzucić póki co.
Kot, uważaj, żeby się nie sunął. Hot, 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 podajcie rękę kotowi.
Spokojnie.
I teraz do środka. Wszyscy się kierują do środka. Ktoś już spadł.
<laughs> Hot spadł.
O.
Uuu.
Czy mi się wydaje, czy tylko ja się jeszcze unoszę na powierzchni?
Chyba każdemu tak się renderuje, że jest na powierzchni.
Tak, tak.
Zobaczcie, jak na filmiku to wygląda. <laughs>
Pewnie wszyscy wpływają.
Wszyscy pływają w galaksji, jak dla mnie, <laughs> elegancko.
Tak. Dobra, chyba mamy już taki pułap. Czekajcie, zobaczę, jaką jest wysokość.
To będzie długi lot.
No, prawie 200. Osiągniemy 200, pułap 200.
Niektórzy wyglądają normalnie.
Okej, jest 200. Okej, jest 200. Rozstawić się w różnych miejscach, tak żebyście nie byli zgrupowani w jednym miejscu.
To ja idę na działo.
Jeden obok drugiego, nie? Nie jeden na drugim jak już. I jak już jesteście rozstawieni, na środku też nie stajemy. Po obrzeżach musicie stanąć.
A, no.
Ja zacznę potem odliczać. Jak odliczę, to włączacie furię. I musicie się na tej furii utrzymać na górze, nie?
Taka nowa gra.
O ja.
Mamy biegać w kółko, tak, tak?
No tak, żeby nie spaść.
Czyli taka nowa gra.
Tak musicie manewrować, żeby nie zlecieć, nie? Dobra.
Kurde, mam dziwne wrażenie, że mi się nie przełożyło na furię.
3,
Dobra, okej.
2, 1. Go!
Okay. Mi się nie przełożyło, to ja opuszczam statek.
Aha, dałem radę.
O, kto tam spadł?
Za słabe.
No tak.
No mówię, że mi się nie przełożyło na furię, więc musiałam opuścić statek, żeby tam nie sterczeć z tarczą.
Sej, ale Ślązak zleciał jeszcze. Ślązak jeszcze zleciał, dobra. Ustawić się znowuż na obrzeżach. Runda numer 2. 2, 1, go!
<laughs> Ja zostałem ostatni.
Ej, co tam River zrobił?
<laughs> Ale też spadłem. Cholera.
Nie dotknęłam nikogo nawet.
Się chyba najdłużej utrzymałem.
Wszyscy poginęli.
Mi się zdawało, że ja. Ale zobaczymy na filmiku.
Dobra, drugą rundę wszyscy przetrwali. Teraz trzecia runda, obrót.
A wiesz, że my nie włączamy w ogóle charge'a? O dobra, chyba nie trzeba nawet.
No nie, macie się utrzymać, jak obracam się.
Dzięki, że mi powiedziałeś, bo stałem na ogonie.
No mówiłem, że będzie obrót, tak? Powiedziałem vanguardowy.
No powiedziałeś, że będzie <laughs> obrót w trakcie, kiedy robiłeś. To za podła.
<laughs> Przeżyłeś?
No jasne, że nie, no niby jak.
Dobra.
Poczekaj, Wref, popchnę to.
Dobra, i teraz tak. Teraz ustawiać się w narożnikach i na odliczanie włączacie charge'a. 3, 2, 1, go! O!
<laughs> Kilku. Jeden prawie w kadr wpadł.
Ja na tym charge'u czasem drzwi placówki nie umiem trafić, a to dopiero się utrzymać.
Teraz będzie z utrudnieniem, bo będę...
Robić beczki.
Lekko bujał na boki. 3, 2, 1, go!
To będziemy przeskakiwać
3, 2,
Wziąłem dodatkowy
na szczepę.
1, go!
Dzięki, Szczepa, akurat jak zaczęli, to mnie wywaliłeś.
Ja? To ja tam przecież się nawet nie ten.
Jezu, jak się utrzymaliście? Muszę coś wymyślić mocniejszego.
To może przeskakiwanie z galaksji na inne galaksji.
Dobrze, że nie leciałem pionowo do góry.
O,
O, to byłoby dobre.
Ja będę do was jeszcze strzelał.
3, 2, 1, go!
O fuck.
żaden.
O kurna.
Wszyscy spadli!
Ostatnia spadła dziesiątka. Znowu Pepek.
Daleko jednak było.
Pepek, znowu wygrałeś.
To może tak, że jedno galaksji wolno przesuwa się pod drugim i trzeba zeskoczyć.
Uwaga, bo będę obracał. Będę obracał teraz. Trzymajcie się, będę obracał powoli.
Czego mamy się trzymać? Przepraszam bardzo. Siebie nawzajem?
No na przykład.
Za rączki!
Obracam, obracam. <laughs> Niżej, szczepo, niżej. Wy sami musicie określić, kiedy skakać. I charge'em.
O, przestrzelone.
Ktoś skoczył?
Aj, aj, aj.
Nie.
Nikt nie siedzi.
Wszyscy przestrzelili.
Nie wiem, czy na charge da się wskoczyć.
Nie no, to się nie da, on za szybko leciał, to wiesz.
Nie da rady wsiąść?
Znaczy, trafić da rady, nie?
Znaczy, trafić to się trafiło na początek samolotu, ale zaraz był na końcu.
Ale nie da się rady utrzymać, za szybko leci.
Ale nie, wyście mieli wsiąść, a nie utrzymać się, bo nie da się ten.
Dobra, kto poginął? Ta.